To już ostatni odcinek naszej miniserii o falach grawitacyjnych, opowiadającej o tym, czym one są, jak zostały odkryte i jak są badane. Pozostało nam wybrać się w przyszłość i bazując na faktach, popuścić nieco wodzy fantazji, zastanawiając się, do czego może nam się ta wciąż jeszcze nowa i świeża wiedza przydać. Zapraszam na odcinek o obserwatoriach fal grawitacyjnych współcześnie i w przyszłości. A jeśli nie widziałeś bądź nie widziałaś wcześniejszych odcinków, to masz linki oczywiście w opisie do tego filmu i w zakładce z kartami. Zaczynamy. Obserwatoria LIGO w Livingston i Hanford, o których opowiadaliśmy w poprzednim odcinku, nie są jedynymi takimi urządzeniami na świecie. W ścisłej współpracy z oboma ośrodkami LIGO pozostają dwa duże interferometry: Virgo we Włoszech i Kagra, zlokalizowane w dawnej japońskiej kopalni. Oba są bliźniaczo podobne do LIGO, przy czym ich ramiona mają nie 4, a 3 km długości. Dzięki sieci niezależnych obserwatoriów, które w pewnych okresach pracowały jednocześnie, udaje się z o wiele większą precyzją ustalić na przykład położenie danego zdarzenia na niebie. A to jest kluczowe dla próby obserwacji optycznej zdarzenia, co pomogłoby w potwierdzeniu, czy modele teoretyczne, których naukowcy używają do ustalenia, jakie obiekty brały w nim udział, są prawdziwe. Pierwsza taka wspólna obserwacja oczami i uszami miała miejsce w sierpniu 2017 roku i była owocem współpracy LIGO i Virgo, które natychmiast po detekcji fal grawitacyjnych wysłały notkę do obserwatoriów optycznych z prośbą o skierowanie tam swoich teleskopów. Dzięki temu obserwatoria takie jak Gemini, Very Large Telescope czy kosmiczny teleskop Hubble'a odebrały światło zderzenia się dwóch gwiazd neutronowych, potwierdzając tym samym dane dostarczone przez detektory fal grawitacyjnych. Sukcesy pierwszych obserwatoriów fal grawitacyjnych sprawiają też, że rośnie zainteresowanie tym kierunkiem badań, a co za tym idzie, łatwiej znaleźć fundusze na kolejne, bardziej zaawansowane eksperymenty. Zarówno USA, jak i Europa pracują nad projektami obserwatoriów naziemnych. Amerykański Cosmic Explorer ma bazować na LIGO, ale jego ramiona mają mieć dziesięciokrotnie większą długość, 40 km każde. Stworzenie takiego kolosa nie jest oczywiście proste, choćby dlatego, że przy takiej odległości trzeba już mocno brać pod uwagę krzywiznę Ziemi, uciekającej spod prostego ramienia interferometru. Wciąż jednak większość technologii potrzebnych do jego wybudowania istnieje i zostało przetestowane przez LIGO. Swoją drogą to chyba będzie całkiem niezły test dla płaskoziemców. To, czego potrzeba, to zwiększyć skalę całego przedsięwzięcia. Z kolei Europa pod przywództwem Instytutu Fizyki i Grawitacji Maxa Plancka projektuje obserwatorium o ramionach długości 10 km, ale za to trzech ułożonych w trójkąt równoboczny.
Każda para sąsiednich boków będzie działać jako osobny interferometr. Wyniki ich pracy będą następnie łączone dla szerszej widmowej analizy fal grawitacyjnych. To oczywiście nie wszystko. Podobnie jak w przypadku teleskopów optycznych, sama Ziemia stwarza liczne niedogodności i limity w tym, co i jak może być zaobserwowane. Stąd kiedy tylko pojawiła się taka możliwość, naukowcy zaczęli wysyłać teleskopy w kosmos. Sytuacja jest analogiczna w przypadku obserwatoriów fal grawitacyjnych. Ziemska grawitacja, atmosfera, niestabilność skorupy oraz działalność człowieka są źródłem nieustającego szumu, przez który żadne obserwatorium nie jest w stanie przebijać się w nieskończoność. Innym ograniczeniem jest długość ramion. Nie tylko dlatego, że gdzieś je trzeba pomieścić, ale też dlatego, że trzeba w nich wytworzyć i utrzymywać wysokiej jakości próżnię. Z tego względu już kilkanaście lat temu podjęto decyzję o budowie kosmicznego obserwatorium fal grawitacyjnych LISA, czyli Laser Interferometer Space Antenna. Wspólny projekt NASA i ESA jest krokiem milowym w obserwacji zmarszczek czasoprzestrzeni, dlatego poświęcimy mu trochę czasu w tym odcinku. Koncepcja projektu LISA zakłada wysłanie na orbitę okołosłoneczną trzech niewielkich sond, wewnątrz których umieszczone zostaną lustra, a właściwie sześciany ze stopu złota i platyny, które stworzą w przestrzeni za Ziemią trójkąt równoboczny o długości ramienia około 2,5 miliona kilometrów. Na analogicznej zasadzie, na jakiej działają interferometry na Ziemi, LISA będzie mierzyć długości tych ramion za pomocą wiązek lasera odbieranych przez bardzo czułe teleskopy. Dzięki umieszczeniu w przestrzeni kosmicznej nie będzie trzeba martwić się próżnią, która tam przecież już jest, ani tym, jak zawiesić lustra, by odizolować je od wibrującej Ziemi, no bo będą się unosić swobodnie przez brak ciążenia. Idealne warunki powinny więc sprawić, że dużo łatwiej będzie wybudować takie obserwatorium niż te na Ziemi. Ale czy na pewno? Po pierwsze, w kosmosie nie istnieje coś takiego jak idealna próżnia, a zwłaszcza w Układzie Słonecznym. Sondy LISA będą narażone na spotkanie z mikrometeoroidami, pyłem kosmicznym, czy nawet uderzane przez wiatr słoneczny. Każdy z tych czynników potrafi zmienić znacząco trajektorię sond i zaburzyć geometrię ich układu, uniemożliwiając przeprowadzenie badań. Aby się przed tym ochronić, masy testowe, czyli te złoto-platynowe sześciany wewnątrz sond, będą umieszczone w specjalnych osłonach, wyposażonych w systemy ekranowania nawet przed szumem pochodzącym z działającej na pokładach sond elektroniki. Osłony te za pomocą silniczków o bardzo niewielkim ciągu będą utrzymywane tak, aby nie zbliżyć się zbytnio do sześcianów, umożliwiając ich swobodne orbitowanie. To, że tak precyzyjne odizolowanie mas testowych od wszelkiego rodzaju zakłóceń oraz mierzenie odległości między nimi z dokładnością rzędu potrzebnego do detekcji subtelnych fal grawitacyjnych jest możliwe, pokazała w 2017 roku misja LISA Pathfinder, w której wysłano na orbitę okołoziemską sondę z dwoma sześcianami i laserem mierzącym odległość. Testy zakończyły się wielkim sukcesem, gdyż dokładność, jaką osiągnięto, była stukrotnie większa od tej potrzebnej, aby pełnowymiarowa misja mogła się udać.
Żeby jednak wszystko się udało, trzeba także rozwiązać drugi problem, jakim jest samo mierzenie tak ogromnych odległości. Już w przypadku LIGO, gdzie wiązki lasera muszą przebyć kilometry, zanim trafią na fotodetektor, aby to było możliwe, potrzebne było wytworzenie strumienia światła o ogromnej mocy, przypominam 200 watów. W obserwatorium LISA nie dość, że światło musi przebyć 2,5 miliona kilometrów, to jeszcze nie jesteśmy w stanie wysłać w tych sondach skomplikowanego systemu wzmacniacza laserowego, jaki używany jest w LIGO, bo jest on po prostu za duży. Problem jest więc w tym, że choćby nie wiem jak skupiona była wiązka lasera o mocy najwyżej kilku watów, jakiego może użyć LISA, to na końcu swojej drogi będzie rozproszona na kilkanaście kilometrów, a to oznacza, że nie można użyć zwykłych luster do odbijania wiązek między sondami. Zamiast tego odpowiednio czuły teleskop odbierze tą małą część fotonów, jaka na niego padnie, przeanalizuje dokładnie, w jakiej fazie i po jakim czasie od wysłania zostanie on odebrany i przekaże te dane kolejnemu laserowi, który wyśle odpowiednio mocną wiązkę dalej. Można więc powiedzieć, że zamiast prawdziwych luster, LISA będzie używać ich symulatorów. Kosmiczne Obserwatorium Fal Grawitacyjnych dzięki swojej wielkości będzie czułe na fale w innym zakresie niż jego ziemskie odpowiedniki. Podczas gdy LIGO może odbierać fale grawitacyjne o częstotliwości rzędu 10 do 1000 Hz, LISA będzie czuła w zakresie milihercowym. Pozwoli to na wykrywanie fal grawitacyjnych powstałych podczas innych zjawisk, takich jak kolizje supermasywnych czarnych dziur w centrach łączących się galaktyk, czy łączenie się supermasywnych czarnych dziur z mniejszymi zwartymi obiektami. Poszerzenie zakresu badań w tym przypadku jest analogiczne do obserwacji optycznych na różnych zakresach fal, w ultrafiolecie, świetle widzialnym czy w podczerwieni. W każdym z zakresów widać trochę co innego, a pełne dane mogą nam wiele powiedzieć o obserwowanym obiekcie czy zjawisku. I tu przychodzi naturalna pokusa, zbudujmy jeszcze większe obserwatorium, by móc obserwować jeszcze bardziej subtelne fale grawitacyjne i sięgnąć głębiej i dalej w kosmos, a może nawet do samych jego początków, do których dostępu nie dają fale elektromagnetyczne. Oczywiście budowa takiego obserwatorium ma także swoje limity, nawet w przestrzeni kosmicznej, choćby ze względu na moc laserów, ale nie musimy uciekać się do własnych konstrukcji, możemy wykorzystać pulsary. Dzięki temu, że szybko rotujące gwiazdy neutronowe wysyłają do nas wiązki fal radiowych z okresem o niezwykłej precyzji, możemy analizować wszelkie odchylenia od normy i na tej podstawie wnioskować o przechodzących pomiędzy nami a pulsarami falach grawitacyjnych. Niestety badania tego rodzaju nie są proste ze względu na mnogość różnych innych rodzajów zakłóceń. Niemniej w 2023 roku naukowcy zebrani w projekcie Pulsar Timing Array ogłosili detekcję fal grawitacyjnych tła dzięki obserwacji sieci kilkunastu pulsarów. Jak widać, badania fal grawitacyjnych, choć niezwykle trudne i kosztowne, mają się dobrze i prowadzone są przez coraz więcej naukowców z sukcesami, które dają nadzieję na finansowanie kolejnych ambitnych projektów. Także ze względu na to, jak unikalny wgląd w strukturę wszechświata dają fale grawitacyjne.
Miejmy nadzieję, że dzięki nim w niedalekiej przyszłości usłyszymy o jakimś przełomowym odkryciu, które będzie możliwe tylko dzięki temu, że astronomowie nauczyli się nasz wszechświat nie tylko widzieć w falach elektromagnetycznych, ale i słyszeć uszami nastawionymi na fale grawitacyjne. I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzięki tej trzyodcinkowej serii przybliżyliśmy Wam temat fal grawitacyjnych i tego, w jaki sposób udało nam się odkryć oraz podsłuchać tak naprawdę, co wszechświat ma na tym kanale nam do przekazania. A ja zapraszam Was na inne odcinki na naszym kanale, skoro już o kanałach mówimy. Zasubskrybujcie koniecznie kanał Astrofaza, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dla nas to też jest oczywiście bardzo ważne, bo pozwala nam rozwijać ten kanał i tworzyć chociażby takie serie jak właśnie ta, którą oglądaliście. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.